Nazywam się Carl Johnson, mówią na mnie CJ. Ci, którzy są ze mną nieco bliżej. Początki, jedzie drobne i kradziony rower na dzień dobry. Z glinami problem, więc jednym słowem chujnia.
Siemanko ludzie, z tej strony, a sami wiecie kto. Jestem dzisiaj zły, boli mnie głowa i ogólnie chciałem dzisiaj wrzucić jeszcze GTA San Andreas, ale ze względu na to, jak ja się czuję, tu nie dam rady tego nagrać, tak. Więc ogólnie stery przejmuje, nie wierzę, że to mówię, ała, Pan Rodzynek. Dokładnie, no chodź tu się przywitać, chodź. Siemanko! No właśnie, dobra, no momencik, jeszcze tylko coś powiem. To dajcie mi tylko momencik jeszcze, ja tylko wszystko wytłumaczę co i jak. I zaraz się widzicie. O Boże, co ja wyprawiam. Ach. Dawać zagrać, ja pier... No ale nieważne, dobra. Więc ja się z wami żegnam, a Rodzynek zaraz się z wami przywita, więc na razie. Rodzynkowe intro.
No to jak mogę już zacząć?
Tak, już możesz. Na pewno wszystko wiesz?
Tak, już wszystko wiem, dobra, idź, idź, idź się połóż, idź poglądaj telewizję, co tam chcesz. Więc siemanko, z tej strony pan Rodzynek i zapraszam was na, jak to się zwie?
BGGTA San Andreas.
No słyszeliście, no. Więc dzisiaj mam wykonać misję w tym, o i tamtym, tam, o. No, na tej minimapce, na tej mapce, no widzicie. No to ja mam się zamykać podczas cutscenek, więc no ja się zamykam.
Damn, where I put it? Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes. Here, take mine.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
Okej, więc z tego co rozumiem, gramy jakimś murzynem i mamy jakiegoś przyjaciela, chyba jakiegoś Hiszpana. Więc jakie tutaj ma byku... Ooo, ja chcę motorek. O, jak pięknie wskoczył. Co to za muzyka jest? Jakieś, no, wiochmińskie gówno. Nie, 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 nie. Co, o może to, o może to? O, to jest w porządku, to mi się podoba. Dobra, więc ten tegoś, no. Jedziemy do tego trójkąta, do tego żółtego trójkąta w ogóle, no. No i ten tegoś, no. Mamy coś tam zrobić, ale nie wiem co dokładnie, bo nie słuchałem. Bo miałem się zamknąć i zdjąłem na chwilę słuchawki. No i ten teges, no. Wiecie, o co chodzi. Wow! Wow! Jeszcze nie spadł. Ten murzyn to super bohater jest. To jest super bohater. On nie spadł z motoru. O mój! Nie, to zwykły murzyn. To nie bohater. No dobra. Ogólnie to jeszcze, jak tu są moi widzowie... Nie, to zwykły murzyn. Jak tu są moi widzowie z mojego kanału, to w ogóle chciałbym przeprosić, że ostatnio nic nie wrzucałem, ale no, wynikły pewne komplikacje i no wiecie, o co chodzi. No.
Jizzy doesn't want to be disturbed.
Okej, a co ja? Ninja jestem? Master Czołek! Ty murzynie! O, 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 o. Czy to tak miało wyglądać? Byku mówił mi o jakimś triku, to mówił chyba rozpocznij, wczytaj i to. Chyba tak. Nie wiem. O! Jej! Jej! Udało się! Oj. Nikt nic nie widział, nikt nie słyszał. Na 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 na. Dobre, dobrze. To jeszcze raz. Nie chcę tego gówna, ja chcę porządną muzykę. Porządną. No. O, tutaj, no. Wow, to jest muzyka, no. Narodzinkowe włości. Ale brakuje trochę Gangnam Style.
I jeszcze jedno. Tak mówię to po cichu, bo żebym nie byku nie usłyszał, mam nadzieję, że coś usłyszycie i w ogóle, ale komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Pan Rodzynek macie tam w opisie go, więc wiecie, o co chodzi. No i ja się właśnie teraz nie reklamowałem, spokojnie, ja się nie reklamowałem, ja tylko tak sobie gderałem, spokojnie, nie musi nawet wstawać, spokojnie. No. <laughs> Dobrze, nieważne. Wow! To jest super murzyn! Super murzyn! Wow. To jest naprawdę super murzyn. No. I ten tekst, no. Jeszcze raz to zrobimy, tylko ja ich nie zaczepiam, bo wiecie, jak się to skończyło, no. Ła! Nie, to zwykły murzyn. Bezużyteczny, zwykły murzyn.
Sorry, man. Private function.
No, a ja już to wiem. Ja już to wiem, chcę to przeminąć, no. Mień to! No mień to! Akurat mam na chyba dwa naboje. He, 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 he. Co się tak głupio patrzysz? Najpierw tego murzyna zdejmę. To nie byłem ja. To ten drugi. On w ogóle ma w dupę w to, że zabiłem jego kolegę. Okej. Oj. No oj. No chodź do tym murzynie, no. Jakoś tłuszczo, aha, ma ten byku za bohatera, no. Jeszcze murzyna, no. Ej, nie podoba mi się ta gra. Ła! Wysportowany murzyn. No to nic nowego. Dobra, to ty mam chyba zabić. Okej. Rozumiem bardzo dużo. Prawie tyle, co... Nic. O! Miejsce stworzone dla mnie. <laughs> Okej. Naprawdę miejsce stworzone dla mnie. Ej, ja też chcę trochę. Ja też chcę trochę.
Give me some room, bitch.
Nie.
It's that time of the week again. Your provider's about to make that special call. If I think for a moment that one of you hoes is hustling me,
You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey.
Shut up, bitch. I'm handling business.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Nah, shut up, bitch.
Ugh!
You funky ass.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do. Kind word here, wise saying there. Shit, I'm a walking book of proverbs.
No, you fucked up.
Come on, man. Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect, you know, like, hey, not a kind man, not a wise man, you know, not a smart man, but dear Lord, I tried.
No, you fucked up when you trusted me, player.
Come on, baby.
Ass seller. Yay push. Piece of shit trash.
Oh, Lord. What y'all waiting on, huh? Somebody cap this nigga, man.
Sami też jesteś czarnuchem. He! Cięta riposta pana Rodzynka. Oż ty. Co to za ktoś gówno nie broń. O!
Yes.
To jest coś porządniejszego. Ty, dziewka z bronią. No tego to się nie widuje. Zbyt często oczywiście. Okej, tam jakieś nyga. O, z tego im pocisnę. Ej! Wy żyć nie macie nawet prawa? No samobójcy, no, idioci. Hej, maleńka, umówimy się. Nie, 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 nie. Nie, nie teraz, to nie o to chodzi teraz, no. Dobra, mam broń jakąś. Okej. Oni wsiadają do jakiegoś gruchota. To my wsiądziemy do takiego fajnego auteczka. No i w ogóle no. Czyli muszę go zabić, tak? A to nie będzie mi policja to ścigać. Nie, mam nadzieję, że nie.
Hey, I thought we was friends.
Ale ja nie wiem, bo ja pierwszy raz gram w tą grę. <laughs> Znaczy się, no wiecie, no.
You blow your chance to be a player.
Oni już się palą, to takie słabe jest. No, giń. A giń ty. No, no, no niezniszczalny murzyn, no. No.
Daj, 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 daj. Mam telefon. Okej.
Hey, Cesar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Area 69.
Ty już wodą mnie oblał.
We gonna take down
Okay, Holmes, you need some backup?
Żeby się ten murzyn nie rozpuścił zaraz. Au, au. 12 patoli za taką robotę?
Mad at you for screwing up their ride.
Ha, nie no. To tak zielono. What the fuck? O Jezu. Policja to debile. Najpierw mnie ścigają, a potem mnie olewają, no. Jak można olewać pana rodzynka, no? Nie, nie zgadzam się. Nie zgadzam się. Tak, tak się właśnie nie zgadzam. Ale kasę sobie wezmę. Tak rekompensatę.
Hey, Cesar.
A won mi z tym telefonem.
You look like you need this no more.
O. Chciałem pieniądze za rekompensatę.
Hey, the champ, I put on
Co to jest za jakieś paranormal activity, no. Ja chcę moje bonsy. I to jest muzyczka. Wow. Policja nam piździku, no. No Polska, no. Dobra. Jej! Nie! Nie muszę tam wjechać.
Thanks a lot.
Ty już, ty suk, no. To tak to jest, jak facet pozwoli babce prowadzić, no. Dobija tu porządnych obywateli. Dobra, nie to nie, pojadę drogą. Chciałem jak hardcore, jak Chuck Norris, no ale... No ale nie to nie. Teraz mamy ponoć jechać do tego W, jak mówi byko, żeby zrobić jedną tą, jedną tą, tak dla różnorodności. Czy coś tam. Nie wiem. Ale zrobię jak gadał, żeby nie mieć problemów. Okej. Gdzie to jest? Wow.
You better be drunk.
Że mi się auto pali, czy to dobrze? No kolejny idiota za kółkiem, no. Komu dałem do prawa jazdy? Ja to jeżdżę porządnie, nie dobijam na nikogo. No jak? Jak idiota, no. No panie policjancie, no i co pan nie zareaguje? Świat schodzi na psy. Ran Fa Li. A, Japońca.
Hey, Boozy, my man, what's going down?
Hey, CJ.
Japońcy i murzyny. Co to za gra?
Introduce you to Ram Fa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
How you doing?
Nie. Umiem mówić w jego języku.
Our Ah Hung has sent word from Kowloon.
Nie. Nie.
A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States.
Szwaby?
This may explain the cowardly attack on Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
Nie, nie, nie.
Would like a package retrieved. A courier has left it in a truck at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang boys.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
Murzyn się wkurwił. <laughs> Jak idiota. O, to mi się podoba autko, ja je chcę mieć.
Come on, get out the car.
Frajer. Nie, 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 nie. Yeah. Frajer.
Look where you going.
Wow. Ze mnie frajer. A, no. No nie. No. No, no skręć, no, no, no ja. No skręć, no. Nie teraz, no. No nie, no. Jedź prosto, no. No nie, no. O tym nie da się jeździć, no, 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 get them, no.
The only place you can hear the original before it got sampled some jive turkey started chanting and not paying any royalties.
No get...
Hey, where's my bread, man?
Wow, to auto jest do dupy. Nie podoba mi się.
It's all about master sounds.
Nie.
That's some fog warning, baby.
Nie podoba mi się wcale. Nie.
Baby, can you see me?
Trzeba je wymienić.
I can't see you. Let me feel you.
No nie, no co to jest? Nie, nie, nie. Czarne auta są B. Au, ono zaraz wybuchnie, prawda? Tak, wybuchnie. Już wybuchnęło. I co teraz? Bo nie wiem. <gasps> Piścik! Ja chcę piścik! Yeah. No co to za muzyka jest, no? Ja chcę moje wąsy. Moje wąsy.
What did I do last night?
No nie, reklamy, really.
Party never stops on.
Wow. Nie, ciebie nie chcę. Jesteś zły i w ogóle. A to jest policja, dobra, nie strzelam. Okej. No to wiecie, no. No to jedziemy po to coś, co jest na samoloty, co one startują i lądują. No nie wiem, jak to się nazywa, bo no, wiecie. Ale wy wiecie, o co na pewno chodzi.
Don't think about it, just swallow.
No nie, no, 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 no.
Open wide, say ah. Party people pumping their fists like this.
Ja was przyłapałem, ja to nagrałem. Ty go zdradzasz? Trzech bliźniaków. Co to za gra?
No come on. Ta gra jest dziwna. Co najwyżej dziwna. Steruje się jakimś murzynem, handluje się, nie wiem, jakimiś prochami, nie wiem, z jakimiś żółtkami i tu są jacyś bliźniacy na 5 kroków od siebie i jeszcze jakaś babka zdradza im z bliźniakami jakiegoś, no wiecie. To jest naprawdę bardzo dziwne. Dziwna gra. Nigdy, nigdy więcej. I to jest to, do czego mam wsiąść? You are fucking kidding me? Oh. Nagie chłopaki! <gasps> Oni są mnie... Nie, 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 nie zgadzam się. Jakieś... Nie, z tego co wiem, nagie chłopaki chcą mnie zgwałcić. O nie, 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 nie. Uciekam stąd. Ja się tak nie dam. Nie dam się tak nagim chłopakom, nie. Oni sobie ze mnie żartują, że ja się dam takim... Nie, on nie jest nagi. To chyba nazwa tylko. Ale i tak się nie dam. Nie dam się. Nie, nie dam się. Nie, nie dam się. No come on, come on, come on, come on. Jedzie szybciej, szybciej, szybciej tym gruchotem, tym murzynie, no. Murzyńska prędkość. Co ja właśnie zrobiłem, bo nie ogarniam. Nie wiem. W każdym bądź razie nie zwalę tej misji. Macie, a macie, no. I po problemie, no. Więc już spokojnie możemy tam dojechać. Tylko że mnie teraz policja goni, psy mnie gonią. Ta gra jest dziwna. Lol. Ale na szczęście auto nie jest takie uszkodzone. Na szczęście jestem prawidłowym kierowcą. A spierdalaj, ty żółtku, no. Czy za obrażanie też goni policja? Czy to jest gra sterowana głosem? To może puszczę wszystko.
Would you take back from the front door?
Jedź, jedź szybciej! Nie, to tak nie działa.
What's so funk for?
Nie, to tak nie działa.
Oh, we got junk in the trunk, y'all.
I kończą mi się tematy, no. A mówiłem, żebyście subskrybowali mój kanał, Pan Rodzynek.
Oh, back up into something wet. Hey, that booty is funky.
Nagrywam Minecrafta. Kogoś to interesuje?
What is a booty and how will I know if I'm shaking it? Bend over.
Chcę też nagrywać Pokemony?
Come on over here and check this out.
Czy to kogoś zainteresuje? Możecie napisać w komentarzach. Nie? Nie.
Jej, wyszło. Udało się nam. Chyba byku zasnął, jak oglądał telewizję, więc wykonamy jeszcze jedną misję. Ho, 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 taki trolling, ho, ho, ho. Wykonamy sobie tą misję.
Co ty tam mówisz? Ja nie śpię.
Nic, nic, mówiłem, że ja już jadę zapisać. Więc ja jadę już zapisać, już nie wykonuję żadnych misji, więc wiecie, no. O, to on był fajny, niepotrzebnie kradłem auto, bo są fajne stacji. Więc ja już jadę zapisać i się pożegnam. Więc no. Więc się tam nie przejmuj, nic więcej nie robię. No dobrze, więc ja jadę zapisać. I się z wami pożegnam, żeby nie było. I ja to zmontuję jakby co, dobrze? Tak po swojemu troszeczkę. Nie odpowiada. Uznam to za tak i to zmontuję, gdy będzie spał. Dobrze. Więc ten tekst jedziemy to... No, goddammit, zapisać. Okej, jesteśmy blisko. Nie wiem, ja nie będę mu tego auta wparkowywał. Bo nie ma miejsca, a ja z parkowaniem to kiepsko. Okej, dzwoni. O co chodzi?
Catalina, is that you again?
What the fuck? What the fuck? O co tu chodziło? Może mi ktoś wytłumaczyć w komentarzach? Dobra, nieważne. Ale gdzie to mam zapisać? Może... Tutaj. Zapisałem, ja jestem takie epickie. Więc komentujcie, subskrybujcie, dodajcie ulubionych, subskrybujcie kanał Pan Rodzynek, lajkujcie ten kanał i w ogóle. I ja się z wami żegnam, więc papatki ode mnie, od Pana Rodzynka, więc na razie.